Sorry. E, więc zapraszamy Was na obejrzenie drugiej łazienki.
Witamy w drugim mieszkaniu, albo w pierwszym. Zależy, które oglądasz, także cześć!
Ale głupia sprawa. A teraz na poważnie.
Na poważnie, to na poważnie.
Zabieramy Was do drugiego mieszkania. E, to mieszkanie jest mniejsze, a chcielibyśmy teraz Wam pokazać w nim małą łazienkę, ale nie będzie wyglądała na taką bardzo małą, bo jest cała jasna. Zobaczcie, chodźcie, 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 chodźcie szybko. Zobaczcie, to jest ta łazienka, którą e, klient chciał mieć w małe białe płytki z czarną fugą i tak właśnie zrobiliśmy, ale żeby nie było za nudno. Zobaczcie, jaka jest podłoga.
Boże, jaka podłoga!
Marcin, weź.
Jest taka ładna podłoga! Matko!
Otóż w tej łazience będzie bardzo duży prysznic, bo ten prysznic będzie od ściany do ściany
dwadzieścia metrów.
ze ścianką walk-in zrobioną na zamówienie. Dlaczego?
Dlatego, że ponadprzeciętnie wysoki mężczyzna, który będzie miał powyżej metra dziewięćdziesięciu pięciu, będzie zahaczał głową o tą poprzeczkę, która będzie trzymała tutaj tak szybę. To tak właśnie musimy tutaj coś innego zrobić i dać ją wyżej. Także to będzie
Żeby się nie musiał schylać, jak będzie brał prysznic.
tak.
Więc tutaj mamy prysznic, tutaj mamy grzejnik, oczywiście czarna armatura, czarne dodatki. W tym miejscu stanie umywalka. Tutaj musieliśmy troszeczkę wydłużyć tą ścianę, tę ścianę, żeby zmieściła nam się umywalka na szafce.
Ponieważ jakiś bardzo mądry projektant zaprojektował szafkę, zaprojektował taką ściankę, że tutaj nie byłoby takiej umywalki tak wąskiej.
Będzie... Znaczy byłaby taka, taka malutka na umycie rączek. Tu będzie okrągłe lustro i takie fajne, loftowe kinkiety. A na tej ścianie standardowo zabudowujemy przestrzeń nad geberitem
Nie regałem.
szafkami.
Czyli teraz pytanie do wszystkich znowu. Czym się różni regał od szafki?
Tu w tym filmiku na górze możecie się dowiedzieć, bo opowiadaliśmy o tym ostatnio.
Także regał, szafka, sukienka, spódnica to ten sam case. Panie zastanawiają się, czym się różni regał od szafki, od półki, a panowie
A panowie, czym się różni spódnica od sukienki?
tak jest.
Dobre.
I drzwi wejściowe od wyjściowych i prawe od lewych. <laughs> To opowiemy jeszcze kiedy indziej, bo to już nikt tego nie wie. Jeśli prawa, tu będą drzwi, tak, tu będą drzwi, yy, poczekaj, prawe.
No to jakie będą tutaj drzwi? Nie!
Dobrze, <laughs> sorry, dobrze, bo stojąc przed drzwiami otwieramy je prawą ręką, albo stojąc przed drzwiami po tamtej stronie mamy zawiasy z prawej strony, dlatego będą prawe.
Także o tym nagramy osobny odcinek, także jeśli jest jakiś sponsor na drzwi, to opowiemy o drzwiach prawo, prawych, lewych, wejściowych, wyjściowych.
Wejściowo-wyjściowych.
A to już inny case.
Eee, no i co? I właściwie ta łazienka jest dość prosta, ale właśnie jasna, biała, żeby ją optycznie trochę powiększyć. Czarne dodatki, więc styl loftowy. Znaczy ja wiem, czy taki loftowy, taki...
Taki prostota sama się obroni.
No mniej więcej tak.
Dlaczego dałaś ciemną fugę do jasnych płytek?
Żeby było ładnie.
A nie żeby podkreślić, że to są ładne płytki?
O, na przykład, właśnie. O.
To tak konkretnie. Czemu dałaś? Powtórzę pytanie. Mirella, odpowiedz mi. Dlaczego do jasnych płytek dałaś ciemną fugę? Czy żeby ktoś cię przeklinał, jak ją będzie smarował?
Y Nie, nie, żeby pokazać, jak piękne są te małe płytki.
Żeby wydobyć geometrię, która odwróci uwagę od tego, że ta łazienka jest dosyć mała, ale przez to, że powstanie taka cegła, która będzie biała z pięknymi, ciemnymi oblamówkami, to piękną fugą, to będzie wrażenie, że ona jest taka nietypowa, taka nie taka prosta, po prostu zwykłe ściany raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, tylko że taka jest połamana, ciach, ciach, tu jest szyba i ta piękna podłoga, która wspaniale wydobywa, udaje mozaikę i jest dzięki temu właśnie takim małym dziełem sztuki, które w tym niewielkim mieszkaniu, natomiast bardzo jasnym, z pięknym potencjałem, tu będą się działy rzeczy mrożące krew w żyłach, to już mówiłem tam, tu powtarzam, ponieważ mam nadzieję, że będę chociaż na jednej imprezie. Dziękuję, do widzenia.
Ty powinieneś sprzedawać moje projekty zdecydowanie.
Ja powinienem rainbowy sprzedawać chyba. Ale wszystko przed nami. Robiłem w życiu dużo rzeczy, rainbowy też mogę sprzedawać, także zapraszamy
Pamiętajcie o kciukach w górę, dzwoneczkach, subskrypcjach. Liczymy na Was.
i zapraszamy do zakupu rainbowów. Do widzenia.